Dzisiaj jeszcze mi wpadła w oko taka Coca-Cola zero cukru, Oreo, bez kalorii, bąbelkowy smak ciasteczkowy. Zrobię to jeszcze na waszych oczach. I tak, pierwsze zastrzeżenie. Nie byłem nigdy fanem ani coli, ani Pepsi waniliowej. I tutaj bardziej bym tą Coca-Colę jako, uznał jako Coca-Colę waniliową. Ale tak totalnie nie siadła. Przynajmniej u mnie. Jestem otwarty na, e, że tak powiem, wasze komentarze, bo, bo, bo zdaję sobie sprawę, że być może co niektórzy będą zachwyceni, bo tak być może. No nie jest tak, że wszyscy mamy taki sam smak. Nie lubię szczawiowej na przykład. Ale to, Jezu, z mojego punktu widzenia to zły krok jest. Myślałem, że wiecie, no korzystając z mojej fast foodowej diety, że taka odmiana, niby ciasteczko, niby Coca-Colka. Ło, od, aż dostaję gęsiej skórki. Mam nadzieję, że to widać. Ja pierdzielę, co za paskudztwo.
Miało być wszystko, że tak powiem, gdzieś w trasie, na szybko i przygotowałem się z moją fast foodową dietą tak, że nabyłem sobie wczoraj drogą kupna Tomcio Paluch, dwie sztuki plus trójkącik, bo to jest super fast food, trzeba powiedzieć, taki, taki z Biedry, ale były sugestie, były sugestie, że to jest dobre, jak się zje ze zgrzewarki. I postanowiłem zrobić eksperyment, bo jak mi przyszło to zeżreć w domu, a nie w samochodzie, no to tego to chyba zgrzewał nie będę. A chociaż może i spróbuję z jedną taką, taką, z takim trójkącikiem. Wezmę sobie, zgrzeję pół bułki tej, pół bułki tej i jeden kawałek taki. I sobie porównam, które lepsze, bo na zimno mi całkiem to weszło, powiem szczerze. No tak jak mówiłem, że to jest taki, e, jak to się mówi, e, ten z kanapkami, jak on się nazywa, Subway dla ubogich. Bo to po, nie wiem, po jedenaście złotych chyba te, te zestawy. Także trzy rzeczy to są za trzy dyszki. Wyciągam zgrzewarę i robimy. Nie wiem, czy oni takie zgrzewanie to też oferują w Biedrze na, na tym. Jak sobie człowiek zażyczy, żeby mu to pozgrzewali. Bo właśnie wracanie do domu to trochę bez sensu z tym. Katalońska. Ostatnio mi smakowała. Była taka azjatycka, też bardzo dobra, ale tym razem nie było. Wziąłem sobie jeszcze salami. Tej nie jadłem. <clears throat> I wziąłem z dłuższą datą, tak żeby jeszcze jej dzisiaj przygotować. Tamte się pieką. Te już czekają na zjedzenie. Chyba najpierw wezmę te zimne sobie zjem, a potem wszystkie te przygrillowane. Myślę, że mogłem je jeszcze chwilę podtrzymać.
Ale są chrupiące i ciepłe. I powiem też szczerze, że ta andaluzyjska kurnia zyskuje. Nie wiem jak ta salami, bo tam jest dużo sałaty i sałata to źle znosi, ale tu kurnia, no petarda. Teraz pytanie, czy takie w Żabce mają zapiekaczki do tego, żeby sobie to zrobić tak od ręki, czy trzeba to wieźć do domu. A jeszcze z pieca ta trójkątna. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo też jest sałata, kurczak. Chyba nie. Bardzo się spłaszczyła. Andaluzyjska tak, ta nie. I tamta z salami też nie na ciepło. Ostatnio gościłem Mareckiego i mnie obdarował Borżomi. I mówię, skądżeś ty wyczasnął w szklanych butelkach? Bo ja widziałem w makro w plastikowych, ale to nie jestem zainteresowany. I dostałem cenę, że podobno w Dino. Idę dzisiaj zweryfikować. Czasem mam ochotę. Chociaż najlepiej na kacyków chodzi. A i żeby nie było, zawsze super zimna, bo jak wypijecie ciepłą, to śmierć Wenecji.
Ja, jakoś to, jakoś to przeoczyłem, ale wy żeście nie przeoczyli, że faktycznie trzysta tysięcy subskrypcjones wskoczyło. Eee, <laughs> ile? Na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy żeśmy stali? Trzy lata? Chyba ze trzy lata tych tysiąc subskrybentów nowych wchodziło. E, czyli mam nadzieję, że do końca roku dobijemy do miliona. To jakiś trzeba teraz taki cel ambitny. Mm, ale nie, swoją, swoją drogą to no jest tak jak jest, no to nie jestem u, ulubieńcem, że tak powiem, e, algorytmu YouTube'owego. Też jakoś nie mam żadnych nagrań na Boxdela, ani e, kompromitujących zdjęć na Wardęgę. Nie biorę udziału w tych wszystkich YouTube'owych rzeczach, tak więc nie ma się co dziwić, że tu nie przybywa. Ja jakoś się już z tym pogodziłem. Czy nie sądziłem, że w tym roku, bo analizując prędkość przyrostu z tych subskrybentów, to tak liczyłem, że koło dwudziestego piątego końca albo dwudziestego szóstego to dobijemy do tych trzystu tysięcy. No stało się inaczej, fajnie. Czy to coś zmienia? No jakoś pewnie nie, ale zawsze takie okrągłe liczby to wiecie, bardziej w oko wpadają. Tak więc super fajnie, dzięki, dzięki. Jak widzicie, ja się przez te wiele lat raczej staram nie zmieniać i może to jest kłopot, bo właśnie powinienem robić jakieś afery, nagrywać papiery. Tylko ja nie wiem, czy bym chciał w ogóle, znaczy na pewno bym nie chciał w ten sposób zaistnieć i w ten sposób e, budować sobie mm, widownię, czyli widzów, którzy by byli zainteresowani tylko i wyłącznie tego typu rzeczami. Także tu się nie zmienia, tu jest stałe. Jak jesteście zmęczeni tym wszystkim, tymi wszystkimi Boxdelami, Fame M M A-mi i, i chcecie
No taki content w starym stylu to, to tutaj jest. Mam nadzieję, że jakichś wyjazdów trochę będzie. To chciałbym, co prawda ja nie mam nic zaplanowane, ale może się coś pojawi. I, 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 i widzicie, że nawet ta nowa kamera, wydaje mi się, że ona fajnie pracowała, bo w Berlinie z nią pracowałem na tym materiale z I F Y na, na Test Hubie, ją pracowałem na M S P O, ją pracowałem, no mam nadzieję, że żeście zobaczyli, że jest trochę lepiej, bo jak żeście nie widzieli, to proszę w komentarzu napisać, dobra, nie ma, nie, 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 nie ma różnicy, to w takim razie wtedy zostaję z tą Sony i nie będę się tam szczególnie kłopotał tym nowym e, urządzeniem. Na co dzień, na co dzień Sony jednak, z racji tego, że jest bardzo poręczna i, i idealnie mieści się w kieszeni, ale na wyjazdy, kiedy się skupię tylko i wyłącznie, no bo tutaj to jest moje życie codzienne, nie? Na wyjazdach to jest wyjazd. Także na takim wyjeździe mogę się skupić i wtedy się do tego D J I-a, czy jak jakieś będą takie, wiecie, imprezy okolicznościowe, coś się będzie wydarzało. No zamówiłem sobie jeszcze do tego D J I-a mikrofon dodatkowy, no bo też e, mam to na uwadze, że jak coś kręcę i z kimś rozmawiam, to mnie słychać w miarę dobrze, a tą osobę, z którą rozmawiam, nie słychać wcale. Tak więc dokupiłem jeszcze jeden bezprzewodowy mikrofon, żeby to miało ręce i nogi. Jeśli chodzi o audio z tamtej kamery też widzę, że czasami jak jest jakieś tło, to ona gorzej łapie. Nie wiem, mam wyłączone te wszystkie szumy, wyciszanie szumów wiatrów, bo ja sobie to wolę zrobić potem w postprodukcji, niż mieć taki zniekształcony dźwięk, a jednak ta kamera, e, no za każdym razem, może nie za każdym razem, ale często jest tak, że nagrywam w takim samym środowisku i raz e, idzie głośniej, raz idzie słabiej. Ja to próbuję normalizować w postprodukcji, ale mimo wszystko jeszcze tutaj z tym audio nie do końca mam przekonanie, że jest wszystko ok, ale tego też mogę się nauczyć. Tak więc jeszcze raz, dzięki za trzysta tysięcy. Jakichś specjalnych fajerwerków nie przewidziałem, jak wiecie. Podpalanie firanki chyba już nikogo nie bawi w sieci, bo teraz są grube afery, zlecenia zabójstw, podsłuchy, no po prostu kryminal tango, co tu dużo gadać, a ja jestem absolutnie daleki od tego typu rzeczy. Co najwyżej, no mogłem się z kolegami e, nawalić jak szpadel, ale też jak zobaczyłem, jak to wychodzi <clears throat> potem e, w materiale wideo, wiem, że to by na pewno zyskało aprobatę większej ilości oglądających, ale no nie byłem z tego dumny, co wam mówiłem i nie, raczej nie powtarzam tego, o, tego zabiegu, nie będę powtarzał, tym bardziej, że e, jeszcze raz powiem, na fast foodowej diecie zero alko. A teraz poszczelamy se, bo dawno nie było szczelania, bo były upały.
Ehm, ciągnąłem Mariana na długi dystans, ale mu się jakoś nie chce. E, ostatnio strasznie się zrobił taki, że mu się nie chce. Mam nadzieję, że mu się zachce, że zrealizuje ten swój zakup tak jak planował, a nie będzie szukał wymówek, żeby nie. E, a jak nie, to będę się musiał sam wybrać na, na Belonę i spróbować się na pięćset metrów, a potem może się uda też jakiś większy dystans. O, tu widzę, że już Marian jest. No to ja się tutaj może wkomponuję w takim razie za niego.